Ostatnio podczas oglądania TikToka dość często natrafiałem na pewną reklamę, która dotyczyła gry Pokemon na telefon. Co jest trochę dziwne, bo przez ostatnie osiem miesięcy jakoś nie oglądałem na internecie absolutnie nic o Pokemonach. Ale no jak już ją tak obejrzałem pięćdziesiąty raz, to stwierdziłem, nawet ciekawe to wygląda, może to nagram. No więc witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xayan, a dzisiaj zobaczymy sobie ciekawie zapowiadającą się grę Pokemon na telefon. A teraz małe ogłoszenia parafialne. Jeśli przyszłeś tu tylko dla filmu, to przewiń sobie do tej minuty, a jeśli jesteś moim widzem i chciałbyś wiedzieć, dlaczego mnie nie było, to sobie zostań. Ogólnie mi się wydawało, że mnie nie było tak z dwa miesiące, ale weszłem sobie na mojego YouTube'a ostatnio i zobaczyłem, że nie było mnie osiem miesięcy, to się lekko zaskoczyłem. Ten rok, yy, jeśli chodzi o nagrywanie na YouTubie, zaczął się dla mnie perfekcyjnie. Zacząłem robić filmy, które robiły tysiące wyświetleń, mnóstwo nowych ludzi odkrywało mój kanał i wszystko po prostu układało się perfekcyjnie. Ale nadszedł taki moment, że z względów prywatnych, o których jednak wolałbym nie rozmawiać, musiałem na jakiś czas przestać. Nie wiedziałem, czy to będzie przerwa miesięczna, półroczna, roczna, czy w ogóle kiedykolwiek wrócę. No ale tak się złożyło, że potrwało to osiem miesięcy. Szczerze, pewnie zostawiłbym ten kanał. Yy, po prostu martwy. W pewnym momencie nawet schowałem filmy. Ale pamiętam, że po chyba pół roku nienagrywania dostałem komentarz pod jednym z moich jeszcze nieschowanych filmów. To chyba na shortsach było, bo ich nie schowałem. Ktoś napisał coś w stylu, że dalej czekam na film. I to wtedy we mnie tak uderzyło trochę inaczej, wiecie? To był naprawdę moment, kiedy po prostu coś do mnie trafiło, że ja tworzyłem y, treści, które naprawdę docierały do ludzi i się im podobały. O was mówię. Skoro tego słuchasz, to zakładam, że raczej moje filmy ci się podobają. Albo i nie, ale wiecie, o co chodzi. To po prostu wydało się w tamtym momencie dla mnie takie, że faktycznie zrobiłem coś, czego się nie spodziewałem, że kiedykolwiek mi się uda zrobić. I jestem z tego naprawdę dumny i stwierdziłem, że będzie trzeba wrócić jak najszybciej. Jak tylko będzie okazja, to wrócę. I jak tylko się znalazła okazja, to wróciłem. W moim poprzednim filmie y, nie wypowiadałem się o moim powrocie, ponieważ był to temat dość y, medialny, wiecie, o co chodzi, ten wyciek. Y, sądziłem, że to trafi do większej ilości osób i nie chciałem tracić, że tak powiem, czasu antenowego na to, żeby się tłumaczyć z mojego niebycia na YouTubie. Cieszmy się, że wszystko wróciło do normy i miejmy nadzieję, że już tak zostanie. Y, mam zamiar nagrywać tak po dwa filmy w tygodniu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze nie chcę się jednak na nic tak mega nastawiać, bo muszę przyznać, że nie jestem w najlepszej chwili w swoim życiu, ale stwierdziłem, że nagrywanie na YouTubie mi pomoże. Dobra, bo już się rozgadałem, za dużo gadam. Jeśli jesteście czegoś ciekawi, czegoś nie powiedziałem, bardzo możliwe, że coś pominąłem, to możecie mi o tym napisać w komentarzu, a na razie bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy!
No to tak, gra nazywa się Pocket Pixel. Z tego co widzę, to jest dość świeżą grą, bo wyszła dwudziestego siódmego września i też nie jest jakoś turbo popularna jak na razie, bo pobrano ją na razie na sklepie Play dopiero sto tysięcy razy. W sensie to dużo, ale wiecie, Pokémon Go pobrano pięćset milionów razy i to ponad. Jest to gra studia Large Box, którzy na sklepie Play mają tylko tą grę. Yy, może się potem zagłębię, czy mają coś więcej w zanadrzu. Oczywiście jeśli mi się ta gra spodoba, bo wiecie jak to jest z grami na telefon. To jest reklama, a to jest prawdziwa gra. No ale nie przekonamy się, dopóki tego nie sprawdzimy. Dobra, jesteśmy sobie w gierce. Yy, ogólnie muszę się przyznać, że to jest moje drugie podejście do nagrania tego filmu, ponieważ pierwsze było wczoraj, ale źle ustawiłem nagrywarkę i nagrała mi się pionowo, a nie poziomo i jakoś tak wyszło. Dobra, mamy tu jakieś serwery, generalnie nie wiem co to oznacza, ale mamy jakiś domyślnie wybrany, to zacznijmy sobie gierkę. Okej. Okay. Tu generalnie będzie do nas gadał Oak. Yy, czy nas obchodzi to, co do nas mówi Oak? No niezbyt. Pewnie każdy już to słyszał po pięćdziesiąt tysięcy razy w swoim życiu. Więc może jest to jakoś przerobione, aczkolwiek mówmy się, nie obchodzi nas to. To jest dość istotne, przechodzimy do stworzenia postaci. Mamy tutaj dość sporo wyborów, męskich, żeńskich. Sprite'y chyba nawet własnoręcznie robione, ale bo i nie. <laughs> Wiecie co, nie jestem pewny, chyba nie. Ja jestem laikiem, całe życie grałem w Fire Redy i Emeraldy i, i tyle wiem. Ale wybierzemy sobie tego ziomka, który jest bodajże z Pokémon Black. Jeśli nie jest Pokémon Black, to już pewnie mnie zjedliście w komentarzach. Nazwiemy go sobie Xayanowski. Create. A no tak, nie mogę już go nazwać Xayanowski, ponieważ już Xayanowski go nazwałem wczoraj. To w takim razie nazwiemy go Xayan. Dobra, tworzymy postać. Co my tu mamy? Dalej lecimy. Oak tutaj stanął w miejscu i się nie rusza. Ojej. Mam pewną teorię. <laughs> Czyżby gra się zawiesiła? Wczoraj też miałem taką sytuację, tylko jak w trawę weszłem, ale żeby na samym tworzeniu postaci już mi się ten... Kurde, trochę słabo. Jeśli to ma być najlepsza gra na telefon o Pokemonach, to ja nie wiem. Dobra, poleci szybki resecik. Ogólnie sorry, jeśli miałbym trochę zjechany głos, ale jestem prosto po treningu, grałem teraz w nogę i... Wiecie jak to jest. Nie wiem o co chodziło, w ogóle nie mogłem się zalogować na swoje konto, które przed sekundą utworzyłem i musiałem się przez Facebooka logować. Mam nadzieję, że nie zlikuję nigdzie żadnych danych. W każdym razie zaczniemy jeszcze raz nową grę i obawiam się, że już znowu kolejna moja nazwa może być zajęta. Oczywiście, że tak. Kuźwa i co ja mam, jak ja się mam nazwać? Nazwa ze Steama. Kiedyś miałem taką nazwę na Steamie. Miejmy nadzieję, że tym razem nic się nie zawiesi i że będziemy mogli spokojnie rozpocząć grę.
Otóż nie, ponieważ profesor Oak postanawia znowu się zlagować. Nie no, wiecie co, ja spróbuję chyba trochę poza kamerami to poogarniać, jak mi to zadziała, to dogram resztę, bo to trochę nie ma sensu. No dobra, próbujemy raz jeszcze. Start game i zobaczymy, czy nam teraz załaduje. Załadowało! Jesteśmy w grze! Okej, yy, witamy, witamy tutaj w gierce, tak to się prezentuje. Mamy pierdyliard jakichś rzeczy u góry, guziczków, eventów, nie eventów. Nasrane tego jest pełno. Yy, oczywiście przypomina to trochę PokeMMO, czy coś w tym stylu. Chyba jest w ogóle PokeMMO na telefon, tylko że ja nie pamiętam takich rzeczy. Czy mamy potionka? A to nie jest komputer, sorki. To jest laptop, na którego nie możemy wejść, okej. No to sobie wychodzimy na dół. Co my tu mamy? Profesor Elm mnie szukał. Zastanawiam mnie, czemu Elm mnie szukał, skoro z Oakiem gadaliśmy na początku. Okej. Okay. Za dużo wykrzykników, nie wiem, o co chodzi. Wiecie, jaki jest delikatny problem? Ja mam strasznie potłuczony telefon, ale to tak strasznie i akurat mam w miejscu, gdzie jest tekst, mam strasznie słabą widoczność. Ale z tego co rozumiem, musimy iść do profesora Elma po Pokemona. Profesora Elma, którego widzę tutaj, więc z nim zagadam. A to nie jest profesor Elm. No dobra, niech wam będzie. A to nawet nie jest jego laboratorium, o co tu chodzi? Ale po prawo mamy coś takiego jak misję. Jak klikniemy na misję, to nasza postać zaczyna sama iść, więc nas ładnie zaprowadzi. O, jest ten rudy śmie... W sensie, no, Silver. Podchodzimy... Tu jest Elm, tylko że go nie zauważyłem, bo go zasłonił Kong. O, Xayan, to ja, czekałem na ciebie. Dobra, mniejsza w to, co ty do mnie gadasz, bo ja bym chciał dostać mojego Pokemona. Na razie dostaję już kolejne rzeczy, trzeci poziom zdobyłem, jeszcze nic nie zrobiłem. I to jest bardzo spoko, możemy sobie wybrać Pokemony aż do siódmej generacji. Ja oczywiście wybiorę moją ulubioną piątą generację i mojego ulubionego Snivy'ego. Snivy mój ulubiony starter, mój ulubiony też yy, myślę, że Pokémon. Teraz gadamy sobie z Elmem i on coś nam gada. U, dostaliśmy kolejne rzeczy, kolejny level up, menu, Pokemony, follow. Okej, możemy z tego wyjść. I co się dzieje? Mm, co jeszcze muszę zrobić? Zaś gadać z nim? Wy myślicie, że mnie obchodzi, co on do mnie gada? Okej, dobra, teraz nam tutaj pani z laboratorium coś wręczy, zgaduje, że potionka, bo to by pasowało do gier Pokémon. Oczywiście, że tak. No i ten rudy śm... Jakby co, to ja nie mam nic do rudych, ale Silver to jest Silver, umówmy się. Go się nie da lubić. No nawet nie jest rudy, tylko bordowy, ale no sorry. W ogóle jakiś czat tu widzę w lewym górnym rogu, to jest ciekawe. Dobra, mamy pierwszą walkę w ogóle. Wiecie, czemu nie zczaiłem, że w ogóle coś się dzieje? Bo słyszycie tą muzykę w tle?
Klikamy tutaj Tackle'a, bo zasnę przy tej muzyce, dosłownie. Jak można mieć walkę Pokémon przy takiej muzyce? Co to jest? Kurde, halloweenowa gierka? O co chodzi? W sumie jest pewnie jakiś event halloweenowy teraz. Okej, mamy czwarty poziom, wbiliśmy na Snivym. Nawet piąty od razu. Za pokonanie Pokemona na pierwszym poziomie dostałem dwa levele? Trochę dziwne, ale dobra, nie narzekam. Ogólnie możemy obejrzeć, o co chodzi z tymi rzeczami u góry. Klikniemy sobie w Sing Up, bo mamy tutaj jakieś rzeczy. Okej, mamy sto gemów. Nie, mamy? A, odebrałem. Pikachu jeszcze nie możemy odebrać. Event. Jeden darmowy. Okej, taka zabawka, w sensie ten automat z zabawkami. Czemu on tam poleciał? Aha. Dostałem puzzle do Pidgeota jakby. Aha, to na tej zasadzie to działa. Rozumiem. Pokeloterii. Konopski nagrał kilka dni temu, jak to nagrywam, film o hazardzie. To zakręćmy raz na ruletce. dwadzieścia gemów. No to jeszcze raz. No i dwadzieścia gemów i już mnie nie stać, widzicie? Hazard jest zły. Co my tu mamy? trzysta golda. Jakieś gifty. Rotom. Dostałem Rotoma. Tak za darmo. Już mamy dwa poki, rozumiem, tak? No mamy, normalnie dwa. On ma dwie gwiazdki, nie wiem, co te gwiazdki oznaczają, ale tak. U, coś my tu mamy. Kolejne tutaj maszyny losujące. Otwieramy jakiegoś pokebola. Eevee! Mamy Eevee za darmo! Co jest? Ludzie! Zaraz mi legendę jakąś dacie za darmo. Online Rewinds. Okej, tutaj, aha, za dziesięć minut grania dostaliśmy pięć pokeboli. Potem za pół godziny grania i potem nie wiem. Pokémon Lesson jakieś mam. O co chodzi? pięć Rare Candy otrzymałem. Czy będziemy teraz używać Rare Candy na naszych Pokémonach? Type. Up. Mamy trzydzieści pięć Rare Candy na start? Czekaj. Użyłem jednego Rare Candy i Eevee ma już szósty poziom. No ta gra jest piękna. Ta gra po prostu omija całkowicie aspekt y, ekspienia, a wiecie, jak ja ekspienie uwielbiam. Okej, zmierzymy się teraz z nim w walce. Ale ta muza mogłaby być trochę bardziej dynamiczna. Dobra, ale mniejsza w to. Ja tylko narzekam. A co mi tam? O, ma, widzicie, mamy nawet razy dwa na walkach, a to się ceni, naprawdę. W grach Pokémon nie wiem, czemu gry na, na przykład na Switcha nie mają razy dwa, bo ja naprawdę nie umiem w nie grać. Jeszcze w Pokémon Legends Arceus się grało nawet spoko, ale wam powiem, mam jeszcze co? Patrzę na moją półkę, mam Brilliant Diamond i I kurde, to pamiętam, że szło ciężko. Wiecie, jak się jest przyzwyczajonym do grania na emulatorach, gdzie się jest przyspieszenie, yy, kurde, piętnastokrotne, nawet bardziej, yy, to potem jest ciężko. Co, jakaś panienka do nas podchodzi z Clefairy. A jakbym to przeczytał, to pewnie bym wiedział, co gada. Dobra, lecimy tutaj tak, jak nas poprowadzi gierka. Idziemy przez most i tu jest... Co, zgaduję, że będziemy się uczyć łapać Pokemony. I nie wiem czemu, ale ta muzyka daje mi trochę złe wspomnienia, nie? Nie, nie, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Dobra, no to lecimy coś, nie? Jest Exeggcute? Co wy gadacie? Ja go nie chcę łapać. Select Pokeball, okej, tylko że... No dobra, <laughs> nie dali mi go wybrać. Ale musicie przyznać, że ta gra wygląda ładnie, okej? Możemy się śmiać, że musiałem ją resetować piętnaście razy, żeby ją odpalić, ale to jest gra amatorskiego studia, które na pewno będzie ją aktualizować i miejmy nadzieję, że nie umrze po miesiącu. Ta gra już ma miesiąc, prawie. Za chyba pięć dni będzie miała miesiąc. Więc, kurde, miejmy nadzieję, że będzie trwała jak najdłużej i że się będzie rozwijać fajnie. Po co mielibyśmy być źle nastawieni? Co my tu mamy? Jakieś tikety czy coś, jeśli dobrze przeczytałem. Great. Great. Aha, ulepszamy mu statystyki. Bardzo fajnie. Jeszcze możemy mu zwiększyć poziom i będzie git. Każdemu zwiększę, mamy tyle tego rare candy, że to aż szkoda nie korzystać. Tylko Executowi bym nie zwiększył, bym Executa transferował, jakbym mógł. Okej, okay, kolejna walka. Znowu, kurde, z taką muzyką do walki, że nie wiem. Mamy Wayne Whipa w ogóle, tego nie pominąłem to całkowicie, że Snivy go poznał. Ale to dobrze. Jesteśmy dość znacznie lepsi. Nasza Snivy to jest Snajwica, ponieważ to jest kobieta. Nie wiem, co ja właśnie powiedziałem, ale spoko. W każdym razie prawie dziewiąty poziom ma Snivy. Okej, ale my mamy dziewiąty poziom konta. Wiecie co, wątpię, że ja będę kiedykolwiek poza <laughs> nagrywką, tą nagrywką odpalał tą grę, ale nie wygląda źle, no szczerze. Jakbym, nie wiem, jechał pociągiem, nie wiem, kurde, na drugi koniec Polski, yy, no to czemu miałbym sobie takie coś nie pograć? Fajne. Albo nawet nie. Jakbym po prostu by mi się nudziło i w sensie mam lepsze zajęcia do roboty, ale jak ktoś lubi, czemu nie na telefon taka gierka? Graficznie mega ładnie, normalnie widzę, że na czacie piszą rzeczy, a nie piszą nic ciekawego, ale... Ale piszą. A walczą tu między sobą, bo mają tu versus napisane. Ej, to fajne, może nam się uda z kimś zawalczyć.
Friendly Battle. On ma mega więcej Pokemonów ode mnie, to trochę głupio, że go wyzywam na walkę. A, trener jest zajęty. No dobra, no warto było spróbować. Ratata. No Rataty nie będziemy łapać, ale wbijemy Snivemu dziewiąty poziom. Okej, zostało mu trzy A P, on nas za sześć. To my go takelem dobijamy. I co? Dziewiąty poziom, poznajemy jakiś atak? Czy coś się dzieje? Nie, ale zdobywamy jakiegoś grzyba. Kolejny Pokémon. Vulplim. Vulpix oczywiście. Vulplim. Skąd ja to w ogóle wziąłem? Ja go chciałem złapać w ogóle, wiecie? Tylko że o tym zapomniałem i go zabiłem. Okej, zrobimy jeszcze, myślę, jedną misję. Tutaj yy, mamy, żeby powrócić do profesora. Nie wiem, co ten profesor nam da. Może Pokédexa? Chyba mamy. Nie wiem nawet. Skoro mogłem łapać poki. Fight with Professor! Takie rzeczy to tylko na modach. A, że z asystentką. No dobra, no to prędzej. Okej, ma alolańskiego Vulpixa. A alolański Vulpix... Co, i jakby ten... Ej, dobrze to zadziałało. No dobra. Jeszcze Growlithe. No to żeby ciągle nie bić tym samym tym, to niech wejdzie ten Rotom. Replace. On nas Flame Wheelem. Kurde, on zna takie ataki na szóstym poziomie? Jeszcze raz podpalił. To Thunder Shocka, nie? No i dobra, i się udało. Rotom ósmy poziom, znaczy dziewiąty. No i atakuje kolejnym Vulpixem, tylko tym razem zwykłym, też go tu oczywiście Rotom rozwala. To jest razy dwa? To jest mega wolna ta gra w ogóle. Ale nie no, mi się naprawdę podoba. Pogadamy sobie z Elmem, zlevelupowaliśmy. Okej, ogólnie muszę wam przyznać, że pomimo początkowych problemów z zalogowaniem się, co wydaje mi się, że po prostu było winą, nie wiem, może mojego internetu, może, może coś ze mną było nie tak, bo naprawdę wczoraj wszystko śmigało, więc to nie jest tak, że tak jest ciągle, albo po prostu dużo ludzi na serwerze, to też nie wykluczam. Gra mi się naprawdę nieźle na początku, wiem, że ja nawet jeszcze samouczka pewnie nie skończyłem, ale naprawdę jest git. Graficznie gra jest po prostu świetna, mi się bardzo podoba grafika tej gry. Jak to jest stary gra na telefon, wchodzisz na Sklep Playse, pobierasz i masz taką gierę do grania w nudne yy, sobotnie, deszczowe wieczory. Szczerze polecam wam ją spróbować. Yy, jeśli chcielibyście, żebym się w nią bardziej ograł i wam się spodobała i chcielibyście z niej więcej odcinków, to powiedzcie. Dla mnie jest to trochę problematyczne nagrywać to na telefonie, ale ja nie ogarnę, ogarnę. Jeśli oczywiście odcinek wam się spodobał, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, a ja już na razie dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan, siema!